Najpierw niech się kliknie.
Szanowni Państwo, znajdujemy się dzisiaj w mojej geopolitycznej kwaterze głównej. Obserwują Państwo teraz bardzo skomplikowaną grę wojenną, która ma za zadanie rzucić nieco nowego światła na konflikt Stanów Zjednoczonych i Chin. Wszystkie elementy gry są bardzo głęboko przemyślane. Odzwierciedlają uwarunkowania geostrategiczne, kulturowe, potencjał militarny, przemysłowy i wszystkie inne czynniki, które są do uwzględnienia. Ja będę kontrolował Chiny, a mój kolega nieznany ani z imienia, ani nazwiska będzie kontrolował Stany Zjednoczone.
Tak, chciałbym powiedzieć od siebie, że to wielki dla mnie zaszczyt, że pierwszy raz mogłem się spotkać z takim wybitnym człowiekiem, z taką wybitną osobistością, umysłem. Naprawdę to jest człowiek, który naprawdę mówi prawdę. I jak już jestem, prawda, na wizji, to chciałbym tak pozdrowić mamę, tatę, jedną siostrę, drugą siostrę, brata, jednego, drugiego i dziewczynę. Co teraz nie ma, ale jakby jakaś była, to ja serdecznie pozdrawiam. I bardzo mi miło, że mogłem Państwu się zaprezentować.
Ja mojej geopolitycznej partnerki póki co również nie pozdrawiam, ale może jakaś pojawi się w czasie prowadzenia owej gry, więc puszczam do niej delikatne geostrategiczne oko. Jako że Stany Zjednoczone są mocarstwem, które posiadają dominację nad światem, one zaczynają.
1.
Bardzo zły początek. Może to świadczyć o tym, że Stany Zjednoczone mogą niedługo utracić swoją pozycję. 2. Chińczycy również mierzą się z początkowymi problemami. Widać tutaj amerykańską kontrofensywę. Chińczycy mierzą się z niżem demograficznym. Czyżby oznaczało to trwałą jankeską obecność na Tajwanie? Ech, forsowanie pasu wysp przybrzeżnych przez Chińczyków może przysporzyć im wiele trudności.
Czyżby Filipiny miały być gwoździem do chińskiej trumny? Amerykański przemysł łapie zadyszkę. A Chińczycy zacieśniają stosunki z Koreą Północną, a Amerykanie z Południową. Chińczycy jeszcze bardziej zacieśniają stosunki z Koreą Północną, a Chińczycy,
Amerykanie.
a Amerykanie to z Południową tak, że nie jestem w stanie tego przetworzyć w moim analitycznym głęboko umyśle. Natomiast ten krok może oznaczać, że perspektywy dla Chin są bardzo szerokie. Dalszy wynik gry może okazać się bardzo kluczowy dla rozgrywki o panowanie nad światem, a jest dlatego zdecydowałem się na jego utajnienie, ponieważ może to przełożyć się na to, że pewne rzeczy, które powinny pozostać skryte pod całunem nocy, wyjdą na światło dnia, więc jestem zmuszony niestety zaprzestać teraz. Dziękuję Państwu za uwagę.
Ja od siebie dodam, że jak już się dość ośmielimy, to dalej, ale na razie to jeszcze nie czas ani miejsce, bądźcie cierpliwi, a tajemnice losu i świata będzie otwarte, szukajcie znaków.
Szukajcie znaków.
Skończyliśmy na liczbie 2, więc i koniec.